Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Maciej Kurzajewski doktor kreska Y o zdrowie kreska one. Odchodzi pod zmysłów. Kilka dni temu ukochana prezentera, Paulina Smaszcz-Kurzajewska, czterdzieści pięć lat, przeszła powa kreska N operacji neurologicznej. M cały czas czuwa przy jej szpitalnym B kreska Q. Ta wiadomo zaszokowała nawet jej znajomych. Jestem w szpitalu, po operacji na oddziale neurochirurgii. Nie było to zaplanowane, ale pilne i konieczne, poinformowała fanów Paulina Smaszcz-Kurzajewska, przepraszaj C, kreska E tak niespodziewanie musiała odwołać wszystkie swoje zawodowe zobowiązania. O zdrowie kreska ony bardzo martwi się Maciej Kurzajewski, czterdzieści pięć lat. Problemy pojawiły się kreska wcześniej. Ten rok nie jest dla mnie łaskawy. Jedna operacja była w lutym, potem kilka miesięcy rekonwalescencji. Jednak mój system nerwowy nie wytrzyma. Nagle okazało się, kreska E potrzebna kolejna ingerencja chirurgiczna, wyjaśnia Paulina. Maciej cały czas wspiera kreska on. Wierzy, kreska E poradzi sobie z chorób. Jest silna. Przejmie na siebie obowiązki domowe, zawozi syna do szkoły. Para ma za sobą wiele trudnych doświadczeń. Przed laty kreska ona dziennikarza by bawci kreska Y z bliźniakami. Poród okazał się sporym wyzwaniem.
Dla map kreska onków to było traumatyczne przekreska życie. Potem ponownie zażba w bliźniaczci kreska, urodzi ba syna Julka, ale drugie dziecko straci ba. Te dramatyczne zdarzenia bardzo ich zbli kreska Y by. Paulina wie, kreska E zawsze mo kreska E liczy na ukochanego. Od dwudziestu dwóch lat S oddanym sobie map kreska ectwem. W Starej Miłosnej pod Warszaw stworzyli ciebie przytulny i wielopokoleniowy dom. Paulina ma blisko kochajcych teciów, którzy zawsze cechatnie pomagali jej przy dzieciach. Operację ukochanej mamy mocno przekreska dwudziestojednoletni Franciszek i dwunastoletni Julek. Synowie S bardzo z nich związani. Podziwiaj j za optymizm, energii, cecha pomagania innym. Za wspaniałą atmosferę, która panuje w ich domu i za mi bo, jak okazuje im kreska tego dnia. Paulina ma dla kogo kreska Y. Na pytanie o swój największy sukces, bez wahania zawsze odpowiada, S Z C Z, liwa rodzina. Ma nadziej, kreska e najgorsze ju kreska zani. To by dla mnie trudny rok, ale ja się nie dam. Zapewnia. I zachca, dbajcie o zdrowie.